Przyjęcie porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest? Proszę o rękę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad z naniesioną zmianą? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że jednogłośnie został przyjęty porządek obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu 23. sesji Rady Gminy Milejów. Czy jakieś uwagi do protokołu Państwo radni mają? Proszę bardzo. Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu 23. sesji Rady Gminy Milejów? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Jednogłośnie został przyjęty. Wnioski z prac stałych Komisji Rady Gminy. Proszę bardzo. Przewodniczący, kolejność dowolna. Pan radny, przewodniczący Komisji Rolnictwa i Gospodarki Komunalnej. Proszę.
Nie odbyła się komisja rolnictwa.
Rozumiem.
No ale muszę powiedzieć.
Jasna sprawa.
Komisja Oświaty odbyła posiedzenie w dniu 13.06.2014 rok i wnioskujemy o zmianę w paragrafie drugim w projekcie uchwały dotyczącej szczególnych zasad ubierania i ustalania wymiaru wynagrodzeń nauczycieli oddziału D i proponuje tygodniowe wynagrodzenie dydaktycznych i wychowawczych dla wymienionych nauczycieli w wysokości 20 zł. I drugi wniosek. Komisja wnioskuje o przyjęcie strategii rozwiązywania problemów społecznych gminy Milejów na lata 2014-2020.
Dziękuję bardzo. Komisja Budżetowa.
Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Polityki Socjalnej odbyła posiedzenie 17 czerwca 2014 roku. Komisja pozytywnie opiniuje sprawozdanie finansowe za 2013 rok, prognozę wieloletnią finansową i zmiany budżetowe na 2014 rok.
Dziękuję bardzo. Komisja Rewizyjna, proszę.
Komisja rewizyjna miała posiedzenie 30 maja. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu za 2013 rok, opinią RJ, sprawozdaniem finansowym za 2013 rok, informację o stanie mienia komunalnego. Komisja pozytywnie opiniuje sprawozdanie za 2013 rok i występuje z wnioskiem do Rady Gminy Milejów o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Milejów.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję.
Czy są pytania co do poszczególnych sprawozdań? Nie widzę.
Punkt piąty. Sprawozdanie wójta z realizacji wniosków komisji i podejmowanych decyzji od ostatniej sesji Rady Gminy. Proszę bardzo, panie wójcie. Mamy w załącznikach sprawozdanie na piśmie.
Dobrze.
W skrócie proszę sobie śledzić, porównywać.
No takim tradycyjnym mogę siedząco, przepraszam, będzie wygodniej.
Nie, bardzo dobrze.
Takim tradycyjnym skrótem staram się Państwu tutaj jakby pokazać, dane zarządzenia, czy o nich opowiedzieć.
Tak jest, proszę.
A jeżeli będą pytania, to albo na koniec moich tutaj proszę o te uwagi, ja się odnoszę do tego. Kolejne zarządzenie od 25 marca 2014. Pierwsze dotyczyło preliminarza wydatków Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok bieżący. Następne dotyczyło przyjętych zasad rachunkowości w jednostce. Chodzi o ten projekt ze szlaku Jana III Sobieskiego w ramach obszarów funkcjonalnych. Między innymi tam mamy przyznane środki dotyczące studium wykonalności czy takich opracowań projektowych w zakresie budowy bioelektrociepłowni. Także tak informacyjnie, następne zarządzenie w sprawie przedstawienia rocznego sprawozdania z wykonania budżetu, zmiany budżetowe kolejne, następne takie powiedzmy wykonawcze do powyższego, numer 21 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, jeśli chodzi o zmiany, numer 22 wybór, ustanowienie pełnomocnika do spraw wyborów w Urzędzie Gminy w sprawie przyznania i wypłaty odszkodowania. Tu chodziło o zdarzenie na gminnej drodze, złamanie ręki bodajże, tak, ten przypadek, płaciliśmy odszkodowanie. Numer 24 w sprawie określenia szczegółowych zasad i trybu przyznawania nagrody rocznej oraz wniosku przyznawania tej nagrody dla kadry zarządzającej instytucji kultury, w sprawie sfinansowania kosztów obsługi serwisowej, w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego Gminnej Biblioteki Publicznej w Milejowie, w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego GOPI w Milejowie, zmiany w budżecie, chodziło o dotację na tak zwaną zwrot części podatku akcyzowego zawartego w formie nie zwartego, tylko zawartego w cenie oleju napędowego, zmiany w WPF-ie, zmiany w planie finansowym w zakresie administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami na rok bieżący, w sprawie zasad i planu dofinansowania specjalności oraz form doskonalenia zawodowego nauczycieli na rok 2014 zatrudnionych w placówkach oświatowych prowadzonych przez naszą gminę, w sprawie powołania komisji obwodowych do wyborów do Parlamentu Europejskiego, w sprawie zmian w budżecie gminy, chodzi o dotacje na te wybory, w sprawie zmian planu finansowego w zakresie zadań z zakresu administracji rządowej, zmiany w WPF-ie, w sprawie udzielenia pożyczki krótkoterminowej, Dla naszych stowarzyszeń zapewne, w sprawie zmian w budżecie gminy na rok bieżący, w sprawie przygotowania wojewódzkiego ćwiczenia obronnego pod hasłem także 300 2014 na terenie gminy Milejów, w sprawie przyznania nagród rzeczowych dla trzech pierwszych drużyn biorących udział w szkoleniu pożarniczym, w sprawie zmian w budżecie gminy, w sprawie kolejnych zmian w budżecie gminy, w sprawie następnych zmian w budżecie gminy, zmian w WPF-ie, w sprawie upoważnienia kierownika OPS do prowadzenia postępowania w sprawach o zasiłki dla opiekunów, a także do wydawania decyzji w takich sprawach, w sprawie zmian w regulaminie organizacyjnym Urzędu Gminy Milejów, w sprawie przekazania sprawozdania finansowego za rok 2013, w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu nie będącego własnością pracodawcy podróży służbowej, w sprawie powołania komisji rekrutacyjnej. Podpisano również umowy z panią Król w zakresie wykonania robót geodezyjnych dotyczących ograniczenia nieruchomości, z panią Oleksy dotycząca umowa przeprowadzenia kontroli w zakresie opodatkowania podatników sołectw gminy Milejów, z panem Krasowskim na doręczanej korespondencji, umowy zlecenia i o dzieło w związku z przeprowadzeniem i organizacją wyborów do Parlamentu Europejskiego, umowy z panem Rafałem Onyszko na organizację i przeprowadzanie zajęć sportowych na boisku w Białce, z firmą Parenków na konserwację dwóch naszych boisk w Białce i w Milejowie, szereg umów z mieszkańcami na budowę przydomowych oczyszczalni ścieków. Trwa w tej chwili budowa, gwoli informacji dla Państwa, około 50 przydomowych oczyszczalni ścieków i umowy z biurem Drogowiec na opracowanie bądź aktualizację dokumentacji technicznych dróg, jeśli chodzi o drogi gminne, ulica Wiejska, Zielona i droga Zgniła Struga Dąbrowa. Tam, gdzie mamy dokumentację w dwóch przypadkach, Wiejska i Zgniła Struga Dąbrowa, wymaga ona aktualizacji. Jeśli chodzi o Zieloną, jest ona tworzona od jakby podstaw. Tutaj mamy zamknięty temat ulicy Osiedlowej. Mamy dokumentację, zgłoszenie, także przygotowujemy się do tej inwestycji. I umowa z Stowarzyszeniem Turystyki Aktywnej nad Wieprzem na udzielenie pożyczki z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Budowa siłowni zewnętrznej w Jaszczowie nad brzegiem rzeki Wieprz. Następna z umów to z firmą, czy ostatnia z umów zawarta w tym okresie z firmą Thomas Gen KB. Chodzi tutaj o nasz budowniczy blok mieszkalnego, który jest z budynku dawnego internatu, czyli nieodpłatne udostępnienie nieruchomości na budowę parkingu i drogi dojazdowej przez ten podmiot. Jeżeli są pytania, to ja bardzo chętnie się odniosę.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kasprzak, proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Mam pytanie dotyczące dwóch zarządzeń, numer 17 i numer 35. 17 dotyczy realizacji projektu wzmocnienie spójności społecznej i tak dalej, szlaku Jana III Sobieskiego. Z dokumentów budżetowych doczytałem się, że ma być realizowane łącznie to razem z gminą Ludwin, przynajmniej tam gdzieś się gmina Ludwin pojawia w tym całym projekcie, ale pytanie jest takie, czy tutaj jakiś wkład własny jest z naszej strony, jaka to kwota, jakie korzyści będziemy mieli z przystąpienia do tego projektu, a i zarządzenie numer 35 w sprawie udzielenia pożyczki krótkoterminowej. Jakby pan wójt tutaj mógł tą kwestię troszeczkę rozszerzyć.
Dobrze, jeśli chodzi o pożyczkę, to bodajże jest to pożyczka przyznana Stowarzyszeniu Turystyki Aktywnej nad Wieprzem, czyli na tą siłownię zewnętrzną.
To pożyczka?
Była podpisana, no zwykle to się tak odbywa, pożyczamy pieniądze na jakby zapłacenie przez no, tak zwaną część unijną, później czekamy wszyscy na zwrot. Macie Państwo w budżecie, w tym załączniku tych pożyczek udzielamy około na sumę 150 tysięcy bodajże w zeszłym roku. Także to chodziło o to stowarzyszenie. Co do
Nie, stąd moje pytanie, bo gdzieś w dokumentach budżetowych jest mowa o dotacji też 20 tysięcy.
dotacja to jest jakby, to jest swoją drogą, tak.
To jest swoją drogą. To jest co innego, a to jest co innego.
Tak. A co do tego zarządzenia numer 17, znacie Państwo moją jakby wstrzemięźliwość, jeśli chodzi o generalnie wielkie projekty. I też byliśmy jakby na uboczu tego szlaku Jana III Sobieskiego, jeżeli można tak to nazwać, nie interesowaliśmy się do końca tym zagadnieniem, ponieważ no, uważaliśmy, że no, z tych pięknych projektów to niewiele jest pożytku w cudzysłowie, ale na pewnym momencie stowarzyszenie czy grupy, które jest tych gmin kilka, które przy szlaku Jana III Sobieskiego funkcjonują, no, miały przed sobą nie lada wyzwanie, mianowicie poszukiwały do realizacji dalszej części projektu gmin, które mają pewne pomysły dotyczące odnawialnych źródeł energii. Stąd nas gdzieś tam wytypowano. Byliśmy na tych spotkaniach w zeszłym roku, bodajże już to się temat zaczął. I tym sposobem projekt idzie jakby dalej, a gmina Milejów swoją obecność w projekcie zaznacza możliwością pozyskania kwoty, to jest około 200 tysięcy złotych, ponad chyba nawet, na stworzenie ram takich koncepcyjnych opracowań w zakresie, no my to nazywamy bioelektrociepłownią, czy tych rozwiązań tutaj na tyłach zakładu. Nasz udział jest bodajże 15%, z tego co pamiętam, i to jest kwota w granicach w załączniku w tym roku 4000 zł, a dodatkowo, czy całościowo, nie wiem, czy to mamy tą całościową kwotę, Nie mamy całościowo, ale to jest około no, 85, jeżeli, no inaczej mówiąc, jeżeli 200 to stanowi 100%, no to my 15% z tych 200 w ciągu 2 lat musimy włożyć. I będziemy mieli środki na opracowanie naukowe, tutaj już będziemy nad szczegółami pracowali, w jakim kierunku te nasze opracowanie, czy czego oczekujemy od tego opracowania. Jest to luźna forma, Sławek może wiesz więcej w tej chwili, luźna forma zapisu tego dokumentu, powiedzmy takiego strategicznego, który posłuży nam do następnych opracowań, czyli pewnie studiów wykonalności i ubiegania się o środki, konsultacji społecznych i tak dalej. Także dzisiaj pieniędzy fizycznie nie wydajemy. Słucham? A to jest inne, to nie jest to. To jest drugi, to jest ten projekt z Piaskami. Także no i siadamy razem z tymi gminami. Gminy pozostałe 10 czy 8 gmin dostało środki na opracowanie dokumentacji technicznych, ale w zakresie powiedzmy obiektów zabytkowych, czyli Pałac w Podzamczu, nie wiem, zamek w Gorzkowie, coś tam w Piaskach na Kościelcu, chcą tam odtwarzać, mają na to dokumentację, a brakowało im kogoś, kto ma pomysł na odnawialne źródło energii i stąd wskazanie na Milejów, myśmy się tam jakby zaaneksowali, są te środki przyznane od Szwajcarów, tak, Norwegów, Islandii, Liechtensteinu, także zresztą ja o tym mówiłem na którejś sesji, w załączniku macie Państwo którymś tam też tą informację, że no trochę to późno będzie szło, bo to w następnym roku są koncepcje, także 4000 chyba jest w tym roku do wydania na promocję, a tak jest skonstruowany program, że w następnym będą te środki i przyznane, i wydane, tak jakby. Nie ma pytań więcej.
Czy są jeszcze jakieś pytania co do sprawozdania wójta?
Może są.
Nie widzę. Dziękuję panie wójcie za sprawozdanie. Punkt szósty. Interpelacje radnych. Proszę bardzo. Pan radny Krawczyk.
Dziękuję, panie przewodniczący. Mam trzy interpelacje, zapytania. Może przy niektórych krótko chciałbym się może odnieść, ze względu na to, że czasami się zastanawiam, czy jest sens wkładać kij w mrowisko i czegoś, że tak powiem, szukać zrozumienia i czegoś oczekiwać przy tym natłoku inwestycji, problemów i tak dalej. Pierwsze zapytanie jest następujące. Ile gospodarstw domowych, podmiotów korzysta z wybudowanego w części północnej gminy Milejów gminnego światłowodu i na jakich warunkach?
Drugie zapytanie. W roku 2013 umorzył pan wójt zaległości podatkowe w kwocie 529 566 zł, w tym m.in. podatek od nieruchomości od osób prawnych, kwota 370 tysięcy, podatek od nieruchomości od osób fizycznych 93 tysiące. Proszę o podanie podmiotów, którym został umorzony podatek od nieruchomości i w jakiej kwocie. Proszę o podanie osób fizycznych, którym został umorzony podatek od nieruchomości w kwocie powyżej 1000 zł. Tutaj chciałbym w kilku słowach się odnieść do tego zapytania, co mną kierowało, a mianowicie ta kwota umorzonych zaległości podatkowych, czyli 529 tysięcy, jest to bardzo duża kwota, chyba największa, jeżeli pamiętam, w historii umorzonych zaległości podatkowych. Druga sprawa to jest taka, że Rada Gminy, jakby nie było, uchwala wysokość tych podatków, to może trzeba by się było zastanowić nad ich obniżeniem albo pozostawieniem na jakiś czas na tym poziomie, jakim jest, a nie podnoszenie co roku o 2-5%. To jest druga sprawa. A trzecia, która mną kierowała, to kontrola, jaka została przeprowadzona przez Regionalną Izbę Obrachunkową w Lublinie od 21 października do 3 grudnia 2013 roku. Była to kompleksowa kontrola gospodarki finansowej gminy Milejów. Protokół kontroli podpisany został przez inspektorów 17 stycznia 2014 roku. Pan wójt skorzystał z odmowy podpisania protokołu. I tutaj Regionalna Izba Obrachunkowa wyjaśnia, że pana wyjaśnienia w sprawie przyczyn odmowy podpisania protokołu kontroli wzięto pod uwagę przy formułowaniu tego wystąpienia. Poniżej podają stwierdzone nieprawidłowości, uchybienia oraz wnioski co do sposobu ich wyeliminowania. I tutaj odnosząc się do tego zapytania, pomijając to, że jest to 18 stron, jest jeden punkt dotyczący właśnie zaległości podatkowych. I tak, Regionalna Izba Obrachunkowa w Lublinie stwierdziła przypadki nieprawidłowości przy udzielaniu ulg w zapłacie podatków polegające na umarzaniu zaległości podatkowych bez zebrania materiału dowodowego potwierdzającego argumenty przytoczone w uzasadnieniach decyzji przyznających ulgi, nie zamieszczaniu w decyzjach kompletnego uzasadnienia faktycznego. To te trzy powody, które kierowały mną, jeżeli chodzi o to zapytanie.
I jeszcze trzecie. Proszę o podanie ostatecznego kosztu budowy sali gimnastycznej w Łańcuchowie z podziałem na środki własne i zewnętrzne, plus koszty ewentualnych dodatkowych robót związanych z rozpoczęciem funkcjonowania sali gimnastycznej z podziałem na źródło ich pochodzenia. W związku z licznymi sugestiami mieszkańców gminy Milejów oraz na poniższe zapytuję, mając na uwadze małą liczbę uczniów w szkole podstawowej w Łańcuchowie, powstałą tam najlepszą w gminie Milejów infrastrukturę sportową oraz bardzo dobre zaplecze lokalowe, czy pan wójt rozważał bądź rozważa w przyszłości uczęszczanie wszystkich dzieci w wieku szkoły podstawowej z miejscowości Górne, Kajetanówka, Zalesian, Antoniów Kolonia, Antoniów, no i oczywiście Łańcuchów i Wólka Łańcuchowska do szkoły w Łańcuchowie. Proszę o podanie wszystkich trudności społecznych, prawnych oraz przeciwwskazań, jeżeli takowe istnieją, związanych z powyższą sprawą. Dziękuję bardzo.
Czy wójt odniesie się do
2 godziny się mógł odnosić, ale to nie
Ja przeczytałem.
Panie wójcie, a propos dwugodzinnego odnoszenia się, no niestety ja nie mam możliwości, ponieważ pan przewodniczący Komisji Komunalnej już po raz któryś z kolei, no przed sesją no nie zwołuje zebrania, no to nie mam takiej możliwości i szanuję państwą, że tak powiem, pracę i trud i nie wyobrażam sobie tego, żeby każdy radny indywidualnie do pana przychodził i na wszystkie tematy codziennie rozmawiał i pan każdemu poświęcał oddzielnie swój czas.
Nie będzie się wójta.
No. A propos jeszcze
Tak jest.
tego protokołu Regionalnej Izby Obrachunkowej, to na końcu czytamy do wiadomości Rada Gminy Milejów. I tak, proszę Państwa, jakbym sam nie poszukał, to nie wiem, czy ktoś z Państwa radnych otrzymał takie sprawozdanie z kontroli, bo no ja musiałem dotrzeć sam do tego źródła, bo też nie zostało mi ono przekazane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś w sprawie interpelacji? Proszę bardzo. Nie widzę. Przystępujemy do punktu siódmego. Podjęcie uchwał w sprawie. Pierwsza sprawa to jest punkcik A. W sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy Milejów z wykonania budżetu za 2013 rok. Państwo radni dostali projekt tejże uchwały z załącznikiem, to znaczy zarządzeniem wójta nr 45 w sprawie przekazania sprawozdania finansowego. Proszę bardzo, otwieram dyskusję.
Pan radny Kasper, proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Może nigdy o tym nie mówiłem, bo jakoś tak nie zwróciłem uwagi na to. To jest uchwała w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego z wykonania budżetu za 2013 rok. I załącznikiem do tej uchwały jest bilans z wykonania budżetu jednostki samorządu terytorialnego. I moim zdaniem, no, dla radnego, tak jak powiedziałem, nie każdy się musi na wszystkim znać. Przedstawienie samego bilansu, który tak naprawdę zostaje przedłożony Regionalnej Izbie Obrachunkowej, tak naprawdę ona dopiero dokona oceny tego sprawozdania, bez jakiegoś krótkiego wyjaśnienia, tak jak mamy wyjaśnienia do, powiedzmy przykładowo do zmian budżetu czy do projektu budżetu, to dla mnie takie zestawienie tabelaryczne, aktywa, pasywa, podane kwoty i tak dalej, tak naprawdę szczerze powiedziawszy nic nie mówią, bo tak jak powiedziałem, radny nie ma prawa i nie musi się na wszystkim znać. I tak na przyszłość prosiłbym, żeby, no nie wiem, jakaś krótka taka informacja wyjaśniająca. Dziękuję. A i dlatego się też wstrzymam, jeżeli chodzi o tę uchwałę. Dziękuję bardzo.
Dlatego, panie radny, mamy tutaj obecną panią skarbnik, pana wójta. W czasie dyskusji można zadawać pytania, jeżeli są jakieś wątpliwości.
Dobrze, myślę, że możemy procedować, tak, panie przewodniczący?
Proszę bardzo, bardzo proszę.
Jeżeli państwo pozwolą też na siedząco, żeby mamy wszystko dobrze.
Proszę uwagę naprawdę, bo jest akustyka tej sali taka, jaka jest i bardzo słabo słychać.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o sprawy formalne, no oczywiście jak każdy budżet, wykonanie budżetu jest kwitowane stosownymi uchwałami składu orzekających RIO w gminie, też było tak w tym przypadku. Mamy taką uchwałę, opinię w sprawie wykonania budżetu z 23 kwietnia bieżącego roku i skład orzekający RIO postanawia pozytywnie zaopiniować przedłożone przez wójta roczne sprawozdanie. Zwróci uwagę na po pierwsze wystąpienie na koniec roku budżetowego zobowiązań wymagalnych, które zgodnie ze sprawozdaniem RB koniec 2013 roku wynosił 717 tysięcy. No i oczywiście tu uwaga, że powinienem wdrożyć procedury działania, które wyeliminują stan zobowiązań wymagalnych. To słusznie. Konieczność wyeliminowania przypadków niepełnego przekazania środków na zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych. Tu chodzi o terminowość przekazywania tych środków zapewne. Może się Jeśli może się tutaj mylę, ale nie jest to na tyle pewnie istotne w tym przypadku. Nie dołączanie do sprawozdania załącznika zawierającego zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy. Wystąpienie różnic od 0,43 do 0,89 zł w planie dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań w zakresie administracji rządowej. Uzasadnienie jest tutaj w tej kwestii. Oczywiście jest to dla nas, no, uważam, że dobra opinia. Cóż więcej mogę? No myślę, że wchodzimy w tej chwili w dyskusję nad wykonaniem tego budżetu. Jeśli można byłoby kilka zdań do Państwa tutaj skierować. Patrząc na wskaźnikowe historie, mam przed sobą wykonania budżetów czterech ostatnich.